Dobra, ja idę się... Nie. Daj przedmiot. Masz? O, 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 o.
O!
Lina! Jest!
Mati jest super. G dwa jest czaderskie. Insta w opisie.
No to daj tą linę, proszę.
Nie wiem, jak wyrzucić trochę tylko.
No ale wyrzuciłeś, wróci, wyrzuciłeś.
Wyrzuciłem wszystko.
No właśnie, to daj wszystko.
Nie.
Dawaj, dobra, chodź, idziemy do tego, do dżungli. Nie wiem, czy to się jakoś zmieniło od czasu tej bety, której... Nie, dobra, nie ma drzew. Tutaj, to jest jedyna zmiana.
A jak się szybko biega?
E, W.
A, z shiftem.
Aha, okej. Dobra, chyba, że tak.
A co to? Coś tu jest nowego.
To jest wyprawa w dzicz. Dostałem taki właśnie achievement.
O, ja też, ja też.
E, brakujące składniki. Masz, masz linę.
To trzeba było nawalić, nie?
Tak, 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 tak. Weź, weź to połóż.
Jak się w to biło?
<laughs> Fikoł... Kurde, fikoł quick. Nie umiem się wysłowić. Ale może rzeczywiście musimy mieć broń i z tym...
Nie no, piąchą też można było bić.
Można było? O Jezu, biją mnie. Daj mi broń.
Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy.
Dobra, uciekamy. Tutaj butelka jest. Podnieś.
Ej, a czekaj, bo my te skrzynie tam zostawiliśmy.
Czy jest sens tam wchodzić?
A, gonią nas.
<laughs> A my z tymi skarbami spieprzamy. O!
Ty, może nas nie uderzą dzięki temu.
Ej, ale czekaj, bo tu jest czacha, czyli że zagrożenie. Więc nie...
Wyspy są pełne krypt i labiryntów. Uderzył mnie, uderzył mnie.
Eee...
Dobra, znalazłem tutaj coś. Pocho- ten, ognicho! Zniszcz, zniszcz to wszystko.
Gdzie, gdzie masz...
Mamy tutaj dom nowy.
No to dobra, to... No to mam...
Mam!
Co masz? Skąd masz kamień?
Trzeba mieć broń.
Skąd masz kamień?
No to zebrałem żwir. Dam ci trochę.
Aha. No daj, proszę.
No co ty jesteś, jakiś głupi?
Nie... <laughs> Chciałem zobaczyć tylko, czy to tak działa.
Dobra, musimy zebrać te. Takie chaszcze.
No, ja zbieram, zbieram płatki i liście. Wysoka trawa, tak? To jest z wysokiej trawy się robi te rzeczy?
Tak. Mam.
Ja jeżeli, no właśnie, bo ty chyba zebrałeś wszystkie. Możesz mi rzucić? Dobra, daj. Nie, nie wiem, czy jest sens.
Potrzebna mi pościel, fuck. Ej, oddaj mi, potrzebuję na pościel.
Co? Teraz już.
Daj mi te liście. Potrzebuję trzech liści.
Czekaj, użyj multinarzędzia. Aha, ja nie mam multinarzędzia jeszcze.
No daj mi, daj mi liście.
Już, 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 już. Okej, piątkę. Konstruuję.
Jezus, trzymajcie mnie.
<laughs> Najpierw łóżko sobie muszę zrobić. Dobra, liście, tak? Pościel. Okej. Dobra, potrzebna mi pościel. Okej. Okay. Idę z... Ej. <laughs> Nie, kolega. <laughs> Moje łóżko.
<laughs> No daj mi te liście, no.
Cicho, śpię teraz. Nie, no dobra, już. Liść jak się rzuca? Aha, tak.
Jezu, no.
A czemu mi zabrałeś moją pościel? I którym to...
<laughs> Bo ja się zesrałem w swoim.
<laughs> Dobra, to zam zamiana łóżkami.
Dobra.
A.
Nie, może jakieś te są.
Nie, nie da się go.
Y...
Nie da się.
A, nie, nie, nie dało się? Okej.
Czekaj, chyba że rozwalę to drzewo kokosowe. Haha, mam kokosy, a ty jak tam, frajerze?
Okay. Daj kokosa, proszę.
No ta, teraz to się ciągnie i chciałeś ukraść mi pościel.
Dobra, to <laughs> ale przecież ty, ty mi ukradłeś pościel.
A ty mi ukradłeś liście.
To nie, nie musimy się o to bić od razu.
Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz potrzebujemy y, czego?
Stołu. Tam się stół tworzyło i dopiero wszystkie craftingi się odblokowywało.
Stołu.
No, tylko że wiesz co? No ja nie widzę tego stołu.
A zrobiłeś pochodnie?
Eee, nie jeszcze, bo węgla nie mamy. Musimy chyba iść do jaskini w takim razie.
Jakiego węgla?
A co to jest?
A, to jest wę- węgiel, no.
Węgiel. Wę no węgiel, węgiel drzewny.
Czekaj, coś znalazłem.
Duży kamień.
Flothar, znalazłem te y, totemy. I coś tutaj jest.
O, jakie totemy?
A, puste, dobra. Ej, ej! Wróćmy tam, gdzie byliśmy, tam są nasze skrzynie, pamiętasz?
Chwila. Bo ja próbuję, okej.
Ej, chyba to samo dostaliśmy.
Dobra, odblokowano nowy schemat.
Mam skrzynię, mam skrzynię.
Proste łóżko, słomiana ściana, ognisko i żwirowana powierzchnia. Tego nie było wcześniej.
Dobra. Nie wiem, ale ciekawe, czym się różni to multinarzędzie, które dostaliśmy, to solidne od tego zwykłego, że dłużej wytrzymuje?
Jak, ciekawe, czy jak zrobię jedną skrzynię, ej, jest bardziej wytrzymałe. No, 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 to drewniane jest słabsze.
I tyle. Dobra. Wrzucam tu wszystko.
I pytanie, czy jeżeli to zbuduję, to czy mi się w ogóle odblokuje jakikolwiek inny crafting?
Co ja zrobiłem?
Tu, tu masz dwa kamienie.
O, super, koks.
A co ty chcesz tworzyć już?
No ten stół.
Aha! Okej.
Zrobimy...
Szkoda, że nie, mo nie mogę ci pomóc. Ale nie podoba mi się to, że na przykład, zobacz, ty zrobiłeś te rzeczy i e, ja mam...
I teraz ty musisz je robić też.
Tak, i muszę je robić, to po pierwsze.
Chociaż pamiętasz, jak graliśmy w Arku, jedna osoba była od y, schematów, druga była od czegoś innego.
Mm, niby tak, ale na przykład mi się nic kompletnie nie odblokowuje. Mo- mogę ścianę sobie zrobić. I to jest jakby jedyna fajna rzecz, jaką mogę teraz.
Ło!
Tu działa ładnie?
Dekoracja ścienna, ale useless gówno.
Ja postawiłem ognisko i nic mi się za ognisko nie odblokowało.
Nie postawiłeś ogniska. To ognisko było tutaj...
Postawiłem tutaj. Tu, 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 tu postawiłem.
Nie, to ognisko było od samego początku.
Nie, ja postawiłem właśnie jedno ognisko na drugim specjalnie.
<laughs>
Serio. <laughs> Ale no, ja wiem, jak to brzmi. Wiem, jak to brzmi, ale naprawdę tak było.
Postawiłem jedno ognisko na drugim.
Tak, żeby mniej miejsca po prostu. Czyli na przykład... Ym, czekaj.
Ominąłeś strój!
Był strój jakiś tam?
Strój tego pilota. Daję ci dwanaście armora.
Okej.
Patrz, jak wyglądam zajebiście.
Dobra, musisz mi oddać ten strój.
Pana to.
Co tam?
Fajne? <laughs>
Czek, nie, nie, nie widziałem, w ogóle nie widziałem tego stroju. U mnie wyglądałeś normalnie. Myślałem, że się śmiejesz z tego, że... Rozwaliłem stół nasz.
Co? Bo nie widziałem tego!
Naprawdę. <laughs> Ja myślałem, że, że podszedłeś i patrzysz tak na mnie.
A czemu tak zrobiłeś?
E, bo chciałem zniszczyć ścianę, ale okazuje się, że ścian nie można zniszczyć. Ty, no, nie można, no nie wiem, później chyba te małpy będzie można jakoś zatrudnić, żeby za ciebie wykonywały robotę.
Tak, one może będą nam y, mogły zbierać jakieś rzeczy.
No, no bo wiesz, chodzi mi o to, że robienie takiej bazy, gdzie tak, i to bardzo, bardzo długo będzie trwało.
Trochę trwa.
Co ty zrobiłeś?
Bo chcę też mieć ten crafting.
Czemu? Aha, okej. Masz. Okej.
A postaw tę deskę gdzieś. U ustaw, ustaw.
Mhm. Deska. A, to i tak potrzebujemy jeszcze lin.
Lin? O Boże.
Tak, lin. No. I jeszcze drugiej deski potrzebujemy na jedną ścianę.
To masz. Bardzo, w ogóle ja umieram.
No ja też umieram powoli. <laughs>
Ej, dobra, to może ten. Yy, zjemy sobie coś. Masz tę pułapkę.
No, no czekaj, pułapka, pułapka, pułapka.
Pójdziemy spać i, i rano zapolujemy na coś.
No, podnieś.
Co już ona... Już jest zapułapkowana? Czy może trzeba tam jagodę wrzucić?
No właśnie nie wiem.
Czekaj, gdzie ja to położyłem wszystko? A, bo ja chciałem, żebyś stylisko mi zrobił.
I...
Ze żwirka.
Yy, no to nie mam...
Nie masz żwirka?
Nie mam żwirka.
Ja pierdolę.
Bo wykorzy- wykorzystałem go do czego innego.
No, ale <laughs> dziękuję. To trwa wieki, moje małpy zrobiłyby to szybciej.
Czekaj, jest. No czyli małpy.
Dobra. Robimy ten piec i szukamy nowych rzeczy. Idziemy szukać małp.
Czyli małp. Mhm, mhm, mhm.
Gorzej jak to jakaś zima nastanie na tej wyspie.
Nie, no to właśnie lepiej, bo wtedy będziemy już, wiesz, mieli dywan.
No pomożesz mi nie wyrzucać rzeczy, jak ja sobie coś kraftuję?
<laughs> Ale przypadkiem to zrobiłem, no.
Zrób drugi stół, bo i tak jesteś zamknięty.
<laughs> Jak jest...
Chyba... A nie, czekaj, bo ty rozjebałeś ten stół, że...
Jak... No tak, żeby postawić swój, więc ty zrób drugi stół, bo to jest mój stół.
To jest mój stół.
Nie, mój stół. A, łuk sobie już robisz, tak?
Aha.
Albym ci tak zrobił.
Weź tą drewnianą pałką, to uciekaj. No weź to oddaj, no ja pierdolę.
Dzięki.
Zawsze musisz, w każdej grze tak robisz. W każdej jednej.
Masz, weź sobie. <laughs> Tak czekam. Pewnie spamowana spacja była, co?
Ta, spamowana. Spacja, jasne.
O. Stół.
To jest mój stół.
Mój... <laughs> To ja zbudował.
Rozwaliłeś mój stół, ustawiłeś swój z itemów, które ja tam wrzuciłem i gadasz, to jest mój stół.
To ja już idę szukać małp bez ciebie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Szybciej.
Mam trzy wolne sloty.
O kurde, ja mam chyba z sześć wolnych slotów.
Dobra, teraz będę miał cztery w sumie.
Ja mam siekierę, multinarzędzie, łopatę i pałkę.
Okej.
No i sześć jagód.
Ja mam łuk, jedzonko, strzały i dlatego to tyle.
Aha, no tak. No tak.
No tak.
Nakradł. To ma.
Dawaj se rozwalimy ten żwir, potem będzie płacz.
O kurde, jakie obrażenia obszarowe. Trzeba zobaczyć, ile jeden stack ma tego żwiru. Na przykład jednej osobie się da, żeby go trzymała. Bo już mam dwadzieścia cztery.
No, to prawda.
Czekaj, rzucę ci. Weź cały żwir.
Stakuje się.
Ile masz już?
pięćdziesiąt trzy.
O kurde, no to ładnie. Dobra. To trzeba będzie po prostu się podzielić. Zbieraj.
Dobra, ale tutaj nic nie ma.
Dobra, czyli to, czyli to farmienie surowców aż takie złe nie jest, jak się ma jakieś tam podstawowe narzędzia już.
Tak, tak. Bo ja teraz sobie zrobiłem te, tego, ten kill off i jest okej.
No, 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 no. Brakujący składnik. Drogi pamiętniku. <laughs> Już chciał niszczyć im domy. <laughs> Psychopata. Dobra, dziennik. Eee, Anuszka Sazonow. Nazywam się Anuszka Sazonow. Prowadziłam proste życie.
Niezła nóżka.
Anuszka.
I Jędrula.
<laughs> Jędrula i ta, Alutka. O! Ty.
O, to będę, to, to tak.
Koń!
Ale on tak szarżował, to czy to nie ten?
Właśnie nie wiem. No ten ucieka, więc jest jakimś leszczem. O, małpa, małpa jest. Ona chce y, kosz owoców.
Jest, co chce? Kosz owoców. Jak można było zrobić?
Albo kwiatów? Coś, coś takiego? Czekaj, sprawdzam. Prowizoryczna miska i może w misce to jakoś?
Może to w ognisku? W jakiś sposób. Bo to jakieś wygląda jak jedzenie.
E, a m- czekaj, czy możemy stworzyć ognisko tutaj? Weź, dodaj te itemy.
Jest?
Nie, nie. A, ja, ja tego nie mam.
Pokaż, pokaż mi. Hmm. Może jak się zrobi owocowe smoothie?
E, co jest potrzebne na owocowe smoothie? Jagody, kokosy, tutaj mamy kokosy i liście.
Kokos. Dobra, tutaj jest kokos.
Nie, no to z tego wszystko powinno być. Są kokosy, są.
To jak masz, to, to weź podnieś.
Dobra, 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 już. E, już robię. I tobie się, nie? Odblokuje teraz.
<laughs>
<laughs> A, niech będzie. To zobacz, zobacz crafting.
Tak.
Odblokowało się? Mamy?
I które to jest? Karma, a karma dla małp, jest, jest, jest. Potrzebna jest miska.
Y mhm.
Yy, ten kwiatek. Jagoda.
No to czekaj. Y, nie mamy miski. Dobra, już tworzę miskę. Okej, robię, robię, robię już.
Miskę, ak... Rób, rób, rób.
Daj jej. Nasza pierwsza małpka. Jak ją nazwiemy?
Jędrula.
Jędrula? Okej. Okay. <laughs>
No masz.
O! Małpa oswojona. Mam, mam, mam. Ja mogę jej wydawać polecenia.
Okej, czyli ja nie mogę, znów jestem upośledzony tutaj.
O, daj mi, daj mi banana.
Ej, Flothar, a weź ty sobie u siebie kliknij współdzielone małpy, tak.
Ale czekaj, już sprawdzam. Może budować...
A nie, to mapy są. A nie, małpy.
Małpy, tak. Dobra, jest, jest, jest. Ja już byłem pewien, że to są mapy.
O tak, teraz już mogę też.
Dobra, okej, no to fajnie.
Ucz. Mogę...
Tak. Rzucamy bananem z małpką.
O lol.
Ucz.
No ale nie rób tak, bo już...
Proszę. No co?
Bo spadało.
Co?
Bo to spada i jak ty rzuciłeś jeszcze raz, to urosło.
Aha. Halo, małpko. Małpa widzi, małpa robi.
O, o.
A, trzeba jej pokazywać. Patrz, małpko. I teraz ja jej daję to.
A, i może wtedy jest ucz. Rzucasz i jej pokazujesz nowe rzeczy.
Aha. Dobra, ja idę się... Nie. Daj przedmiot. Masz? O, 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 o.
O!
Ścina! Jest! Czekaj, uderz tego w drzewo. Albo daj mi siekierkę. O, dobra. Bo teraz ona chyba się ode mnie uczy tak jakby.
Jędrula, zbieraj to.
To weź jej rzuć banana i pokaż jej jeszcze ścinanie drzew. Może, nie wiem, szybciej będzie ścinała.
Yy, czekaj, bo mi za zabrała siekierę, oddawaj. Okej, jednak z tym łukiem to nie do końca tak jest. Ta jedna strzała to mi daje mnóstwo wystrzałów.
Aha, dobra, myślałem, że jedna strzała, jeden wystrzał, ale to w sumie byłoby dziwne. E, trzeba małpce.
A weź te mięso, czemu ty mięsa nie podnosisz z tego?
E, nie mam, nie mam slotów, nie mam slotów już.
Dobra, może wracajmy.
No, ja bym wracał.
Bo ta małpa nawala. Weź jej każ przestać.
Nie, no. Dobra, małpko, chodź, podążaj.
I tam też są średnie yy, skrzynki, to też by się mogły, mogły przydać te, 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 te takie troszkę większe.
No, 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 no. Później gigantyczne skrzynki. O! Cześć, małpo.
Owocowy kebab można zrobić, ale no nie mam rzeczy na kebab.
Ucz. Nie, no już nie będziemy. Idziemy spać po prostu teraz? I zapiszemy?
Czekaj, czekaj, bo ja zaraz umrę, więc muszę coś zjeść.
<laughs> Ja tam zjadłem owocowe smoothie chyba.
A, czyli to, które ja znalazłem i zrobiłem.
Tak. <laughs> Nie to, które ty skraftowałeś chyba nawet.
Klasyka.
Dobra, mięsny kebab zjedzony.
Dobra, to idziemy spać.